Siemanko, z tej strony Kuba, a to jest poradnik, jak zainstalować własny spray do CS-a, ponieważ w tamtym poprzednim poradniku pokazałem Wam, jak zainstalować już gotowy, znaczy jak wgrać już gotowy spray do CS-a, a teraz pokażę Wam, jak zrobić swój i go wgrać. Dobra, jedyną rzeczą, jaką musimy pobrać, to jest to Half-Life Logo Creator. Pobieramy go z jakiejkolwiek strony, może być to, w moim przypadku jest to Chomikuj. Dobra, gdy już to pobraliśmy, możemy to zainstalować. Cały czas next, next i finish. Dobra, już się zaraz widzimy. Dobra, jak już pobraliśmy, zainstalowaliśmy, powinniśmy odpalić go. I pierwsze co przy odpaleniu, nie pojawi nam się gotowy program, lecz wybranie takiego małe okienko, wybranie docelowego folderu. I tam wystarczy, że wejdziecie w folder Counter Strike'a i tutaj po prawej stronie wyświetli się Wam hl.exe. Klikniecie w to i klikniecie OK. Wyświetli Wam się takie okienko. Dobra, następną rzeczą, jaką musimy zrobić, to klikamy Open. I tak, ja sobie tutaj kliknę, żeby na pulpit. Ja to pokażę na takim skinie z Minecrafta. Dobra, jeśli to już kliknęliśmy, musimy tu kliknąć Auto Size. Następną rzeczą, jaką musimy zrobić, to nie będziemy tu mieli zaznaczone Team Fortress. Musimy to odznaczyć i zaznaczyć Counter Strike i później Save to It. Teraz chyba tutaj wybrać folder, jaki mamy się zapisać, i to jest bardzo ważne. Musimy zapisać to nazwę temp decal.wad. Tak. Jest to ważne, ponieważ musimy zastąpić ten plik tym drugim, co jest już w naszym folderze. I tak. Dobra, zapisz. I tak właśnie, jeszcze jedna rzecz, jeśli już kliknęliśmy to na zapisz. Musimy, nie możemy tego po prostu tak zostawić, tylko trzeba jeszcze kliknąć Make WAD. Dokładnie. WAD created successful i dopiero później exit. Dobra. I teraz po prostu będzie dosyć szybka instalacja, więc i później pokaz. Znaczy pokaz, już jak wygląda efekt końcowy. No to ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!